Jest.
Tu Kazimierz w dalszym ciągu zwiedzamy Charleston.
No to jest właśnie to batery. Co to jest te batery po prawo?
Paweł przy komputerze jest naszym przewodnikiem.
Na rogu. Nie wiem, co to jest to batery.
No parking pisze.
Przewodnikiem. Tak, tak, dobrze, dobrze.
O.
Wjedź w ulicę E-batery.
Przewodnikiem.
A wiedzie w ulicę ta baterii to jest...
To jest to E-batery. To nic nie jest.
Czekaj, bo ona...
Okej, to jest taki po prostu widokowy punkt.
Tak, tu jest widokowy, bo tu wszyscy stoją, robią zdjęcia.
A pokaż po lewej stronie, bo tam jest jakiś też Konfederacki Defenders of
To co, chcesz tu stanąć, żeby zrobić jakieś zdjęcia?
A tu, tu.
Charleston. Jakiś pomnik jest po lewej.
Kom, pomnik tam konfederacki, zobacz.
Chwilę O tu jest. Tu jest ten pomnik. Mamo, widzisz pomnik masz
Chcesz tu stanąć, żeby...
Widzisz, widzę pomnik, tak, robią sobie wszyscy zdjęcie.
Konfederat.
Chcesz tu s- stanąć, żeby...
Konfederaci, tam konfederaci zdjęcie. O Charleston, o Fort Sumner, to tu jest ten Fort Sumner.
To chcesz tu stanąć, żeby zrobić zdjęcia?
No.
A może jest widoczny? Nie, Fort Sumner jest gdzie indziej.
Tak, tak, ale, ale pisze, że o Sa South Battery.
Sumter.
Gdzie, gdzie pisze?
South Battery. To, South Battery. Tu pisze South Battery. On każe wyjechać w tę ulicę South Battery.
Tu?
Na tą e-baterię musi wjechać w lewo.
W lewo i...
Nie na S-baterii, nie na S-baterii, tylko na E-batery.
Aha, o, to nie to jest, to jest... A my jesteśmy na East Battery.
Jest, jesteśmy na e-batery.
No, jesteście na e-baterii, dobrze, jedźcie prosto.
Jesteśmy. Prosto, okej.
A nie staniemy tu zrobić sobie zdjęcie?
Się zaczniecie wracać.
Ja proponuję, że wysiądziemy na chwilę, zrobimy zdjęcie, czy nie, sta- nie zatrzymujemy się?
Nie zatrzymujemy się.
Nie?
Nie.
Dla mnie to jest za bardzo stresujące.
E, To ładnie, ładny uśmiech. Ładny uśmiech.
Ale gdzie mają? To jest wszystko w Ameryce dobrze mają te ulice po tych.
E, powiedz, powiedz, gdzie się znajdujemy.
Y, No nie, znajdujemy się w Charleston i nas prowadzi Kasia i Paweł y, przez telefon.
I Kasia się stres, stresuje, ale dobrze prowadzi.
No ale dobrze prowadzi. I teraz jedziemy w, w starym Charleston. Jest pomnik konfederatów był, bo przecież to konfederaci walczyli z Unią. W sied- 1760 rok to słynna wojna północ-południe. I tu była jeszcze Charleston, to było murzyni i plantacje bawełny i tak dalej. I oni uważali, że to jest ten stary układ jest bardzo dobry. I tu w Charleston mieli swoje, swoje ten, konfederaci mieli tu swoje domy wielkie, bogate, y, oparte o plantacje, y, p- oparte o plantacje niewolników, o plantacje bawełny przede wszystkim, bo oni przecież tu mieli bawełnę.
Oj, niewolników.
I jak zaczęła się wojna północ-południe, czyli oni mieli się uwolnić od niewolników, to oni nie chcieli, bo nie uznawali, że nie mogą bez niewolników żyć. Nie mogą bez niewolników żyć, absolutnie. I, i tego. I, I w każdym bądź razie tu mają takie luksusowe domy Atlanta, ale niestety y, ci y, p- konfederaci, nie konfederaci, tylko unioniści ich normalnie Atlanty spalili, tak przeminęło z wiatrem, było widać. Atlanty spalili.
O.
O, tu jest
I, o.
Tu się przenieść w drugą stronę.
ta bryczka, tylko nie wiem, to chyba inna jest.
Tak, inna, bo tu jest już dwa konie.
A, inny koń czarny jest.
A.
Cały czas musicie jechać tym abatem.
Tak, tak, bo on teraz.
Teraz czarne konie są.
Tu jedziecie takim nadbrzeżem.
Tak, tak, i tu on też tu, bryczka tu też staje i opowiada.
Tak, tak. I to nadbrzeże jest trochę wyższe z betonu i my nie...
Teraz macie po prawej stronie
O, i tu też widzisz, wycieczki turystyczne opowiadają wszystko.
budynek.
No, a nam opowiada Paweł.
Muzeum macie.
Tak. Tak.
Fajne te domy po lewej. Na zdrowie. To jest jakiś foundation, nie wiem co to znaczy foundation, ale chyba takie muzeum. Charleston Foundation, historyczne Charleston Foundation.
Tam jest ta, tam jest ta woda. To już wodę żeś... Tak, fajne te domy, zobacz ile...
To jest to foundation. I teraz wjeżdżacie na eBay Street.
No, czy... Dobra, słuchaj, zaraz będziemy patrzeć to eBay Street. Jeszcze mamy 8 minut, żeby wyjechać z tego Charleston na 17. Bo tak planujemy o czwartej. Ale tu też.
Cały czas tym, to jedźcie cały czas tym eBay już.
Okej.
Wyjedziecie na siedemnastkę.
Ojej, ile dom. To są chyba magnolie, Kasia, nie?
Z eBay wyjedziecie na 52, ale to też będzie eBay Street cały czas.
Teraz jesteśmy w Vanderhorst Wharf.
To już bardzo daleko teraz jedziecie.
To co?
eBay.
Za...
To gdzie?
Adgers.
Tam będzie i tam będzie ważny rozjazd, żebyście wrócili na siedemnastkę w prawo.
East, my jesteśmy na East Bay. Mamy nakręcić?
Nie, cały czas jedziecie na eBay, tylko potem wyjeżdżacie na siedemnastkę.
E, ja już sobie nastawiam adres GPS-ie i ja będę wiedział. O, ona, GPS będzie wiedział, gdzie jest siedemnastka.
No. Tak.
Dobrze.
Po dworc, chyba to jest dworzec kolejowy, po dworcu kolejowym będziecie zas... Nie, to nie jest dworzec kolejowy, to jest terminal, port będziecie mijali.
Aha, dobrze.
E, przeładunkowy jakiś.
Aha.
Będzie stacja BP i za tą stacją BP będą kontenery chyba.
Dobrze.
I wy, wylatujecie w prawo na 17.
Okej.
Tam bardzo łatwo.
Widzisz ten dom koło domów? To są te domy stare, te trzy. Widzisz, odremontowane ładnie, nie? Tak, ale ty nastawiasz siedem.
Bo na żadną marinę nie wyjeżdżacie.
Dobrze.
Zaraz wam to może zniknie, bo już będziecie w głąb.
Okej. To już wystarczy, żeśmy widzieli cały ten, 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 e, tą marinę. Wiesz, nie będziemy wysiadać, mamy tu y, tego, my nie wiemy, tu mamy, no,
No. E,
dokumenty, mamy tu papiery, mają tu wszystko, to nie chciałam wysiadać.
No, no.
Mm. A tu tyle ludzi, że...
5 godzin 360 mil do Emporii. Tam byśmy chcieli dojechać dzisiaj. Dobra, Paweł teraz pokazuje mi GPS.
Chcecie tam jechać na ten port Sumter, czy zasuwacie już?
Nie, nie, zasuwamy już do tego.
E, Paweł teraz mi pokazuje GPS za 3 mile w prawo.
No.
Pokaż mu ten mój GPS. Że tu poka...
Ale tato tam będziesz miał siedemnastkę, bardzo wyraźnie, na siedemnastkę w prawo.
No. No to on na pewno mnie skieruje na siedemnastkę. Za 3 mile w prawo.
A ja tylko zobaczę tak ten most.
No dobrze, ale tego, ale my z siedemnastki dojedziemy na 90.
Trochę dalej od mam od tego głośnika.
Ja już teraz jadę, jadę, wyjeżdżam.
Zobaczysz, zobaczysz. Cały czas jedź tym eBay Street, w ogóle z tej ulicy nie zjeżdżaj, ale jest w którymś momencie rozgałęzienie i
Ale to jest po drodze czy nie?
Dobrze.
eBay idzie w lewo, a ty masz skręcić na 17 w prawo.
A czemu jak ja chcę z powrotem wrócić na 95?
A nie chcecie na 17?
Nie, my chcemy na 95.
Aha, to źle wam mówię.
No.
Już sprawdzę.
Także my nie wracamy tą samą siedem, tą siedem,
My nie wracamy tą samą drogą.
Aha, dobra, dobra, to już.
siedemnastką. Tylko e, taką skrótem.
A gdzie jest ten 95?
Mamy za 3 mile w prawo.
My chcemy na 95. Ty, a na, nastawiłeś Emporię?
Tak, tak.
A on Emporię nastawił.
No, 5 godzin. E, to teraz jest czwarta, dodać 5, dziewiąta, tak?
Tak.
No. Dziewiąta, dziesiąta, to nie, to wcześniej staniemy.
Musimy.
To już szukam tego. Gdzie jest ta 90?
Teraz mamy na, teraz w poprzek jest Queen Street.
95?
I jeszcze jakieś Wendue. A jedziemy cały czas East Bay i chcemy na 95 na Emporię jechać, na Fayetteville.
No już szukam.
Fayetteville, Emporia.
A, dobra, mam 90.
O, tu też jakiś ładny widoczek tam.
Czekaj, czekaj, to wy tak nie, nie, to nie takie proste.
Nie takie proste.
Nie, my już nigdzie nie skręcamy, tylko jedziemy prosto do autostrady.
Okej, dobra.
Tak jak pokazuje GPS.
Ja już tu mam. To wy musicie nie na 17, Tylko na 52.
Tak, tak, to te, teraz powiedziałeś dobrze, 52.
Albo, albo jeszcze inaczej, na 26.
Nie mówił, tata, tata też mówi, że gdzieś tu mu się pokazuje 52.
Nie, 26.
26, przepraszam.
20,
26, ale czekaj, ja zaraz ci powiem.
26 i 26.
Tak, 26 i 26 dojedziesz na 95.
O, okej. I 26, dobra.
Tak, i 26 dojedziesz do 95.
A daleko do tego i 26?
Nie masz, czyli nie jedziesz na 17, nie wracasz wcale, tak jak ci mówię, tego, tylko jedziesz tym eBay cały czas.
Nie. Nie.
Czy ona się łączy z tym 26? Tylko żeby was nie pociągnęła po pod spodem.
Co ten school bus tu robi w sobotę?
Nie wiadomo. Co ta babka w takim kożuchu chodzi tu latem.
Może Polka.
Nie, tam. No. Teraz zobaczymy co dalej. Czy tu są.
Tym eBay musicie jechać, musicie.
I ten eBay.
Chyba nie widzę, gdzie tu wjechać słowem co
No to my jedziemy tu i tą eBay.
Musicie.
No. Zielony, zielony. Jakiś Karol Building mijamy. Będziemy mijać. O tu jakiś wielki znowu. Co tu jest jakieś wielkie? United Style Custom House.
Kolumny, potężne kolumny.
O, jakiś statek tam.
Musicie się dołączyć do tego 26.
O, był statek cruiser.
Statek cruise.
Cruiser.
Czar, czerwony.
No 52 i z 52.